Hej, hej, moi drodzy, witam się z wami bardzo serdecznie na sobotniej premierze zdrapki. Pełny portfel, gruba zdrapka za 3 dychy. Mamy aż dwie sztuki, także zaraz zobaczymy, co w tej zdrapce możemy wygrać. Na początku zrobimy sobie taką króciutką prezentację tej zdrapki. No tutaj to widzicie, że mamy ponad 72 miliony złotych na wygrane. Jest to edycja limitowana. Więc proszę bardzo, jest to w takiej fajnej, no tu jest oczywiście taki portfel. To oczywiście otwieramy sobie i tutaj mamy nasze gry. Coś na zasadzie Lucky 7777, codziennie 1000 i tak dalej. Tutaj musimy w tym miejscu znaleźć dwa identyczne symbole, wtedy wygrywamy przypisaną kwotę do tych dwóch symboli. Tu musimy znaleźć trzy takie same kwoty i oczywiście też wygrywamy tę kwotę. Także proszę bardzo, tak to wygląda. Dosyć ciekawa zdrapka, jeszcze nigdy takiej zdrapki nie było. Także proszę, legenda wygranych. Najniższe oczywiście 30, 60, 100, 150, 200, 500, 5000, 52 miliony. Także wow, zobaczymy. Proszę o trzymanie kciuków, bo dwa pustaki to będzie jednak pusty portfel, a nie pełny. <laughs> Dobra, moi drodzy, zaczynamy. Mamy dwie zdrapeczki. Jedna jest z numerem 14, druga jest z numerem 4. Także zdrapki były wybrane losowo i będziemy sobie za momencik zaczynali. Jeszcze chcę Wam tylko wszystko jak najlepiej poustawiać, żebyście mieli jak najlepszy widok, moi drodzy. Dobra, no także proszę. Jeżeli musimy znaleźć nasze wygrywające liczby. Jeśli znajdziemy taką, jak widać, koronę, to wygrywamy do tej korony kwotę przypisaną oczywiście. Dobrze, moi drodzy, także zaczynamy. Proszę jeszcze raz o trzymanie kciuków. Drapię tutaj wszystko, bo dosyć fajna warstwa ścieralna. Czcionka taka jak w jubileuszowym milionie. Ok. Także proszę bardzo, to są nasze wygrywające liczby 16, 18, 1 oraz 5. Także drapiemy, szukamy. 3, 20, Szukamy dalej. 32, 34. Także tu nie mamy póki co jeszcze nic. Czwóreczka, no obok. 33 nie ma. 27 nie ma. Dycha. Też nie mamy dychy. Szukamy dalej. 8, ósemki nie ma. 21 nie ma. 25 nie ma. 31 też nie ma. Szukamy dalej. 13, moi drodzy. 13 nie mamy. 11 nie mamy. 23 też nie mamy. 9, dziewiątki też nie mamy. Szukamy dalej. Zobaczymy, tak jak mówiłem. No niestety tu jest szóstka, także obok. <laughs> 15 obok. 17 obok. No i ostatnia liczba 28. No niestety. Dobra, może w innej grze. Także mamy teraz tutaj kolejną grę. I musimy, tak jak już wcześniej wspominałem, znaleźć dwa identyczne symbole w danej parze, bo tu mamy, jak widzicie, 8 par i musimy wygrać. Wtedy wygrywamy przypisaną kwotę do tych dwóch symboli. Także szukamy. No tu mamy pierścionek i sztabkę, także nie mamy nic. Jeszcze Wam przybliżę. Drapiemy sobie na spokojnie. Koniczyna i walizka. No koniczyna by nam się przydała. Nie ukrywam. Pierścionek i koniczyna. Dobra, para numer 4. Moneta i banknoty. Było blisko. Diament i banknoty. Proszę bardzo. Dobra, para numer 6. Walizka i banknoty. O, no to już fajnie. Fajnie wygląda. <laughs> Koniczyna i klucz. Ok. Szukamy dalej. Para numer 8. Walizka i klucz. No dobra, moi drodzy, także tu nie mamy nic. Przechodzimy do gry numer 3, czyli do gry ostatniej. Musimy znaleźć 3 takie same kwoty i wtedy wygrywamy tę kwotę. Także dobrze, tu mamy 500, tu mamy 30, 2 miliony, moi drodzy, 2 miliony, stuwa, 5 tysięcy, 50 tysięcy, przepraszam, 50 tysięcy. Trzy takie same kwoty musimy znaleźć. 150, 500, także mamy drugą 500. Szukamy. 2 miliony po raz drugi. Hu, hu, hu. 30. Szukamy dalej, także mamy drugą 30. 200. No i ostatnia szansa. 150, moi drodzy. Także wychodzi na to, że zdrapeczka jest pusta. Znajdźmy tylko literki kontrolne. Tylko ciekawe, gdzie one będą, ale wydaje mi się, że chyba gdzieś tu. Chyba. Chociaż to jest wielka niewiadoma. <laughs> Tak jest, tutaj są, ale pewnie są różne. A raczej na pewno. No ale dobra, nie będziemy już drapać. W każdym razie nie mamy żadnej wygranej. Dobra. Ok, także no nie mamy żadnej wygranej. Drapiemy jeszcze jedną ostatnią zdrapeczkę. Mam nadzieję, że chociaż tutaj będziemy mieli zwrocik, bo naprawdę będzie mi przykro. Zostawcie łapkę w górę. No i dobra, także zaczynajmy. Trzymajcie kciuki. Zdrapeczka wygląda fajnie, także fajnie jakby też nas jakąś wygraną uraczyła. Dobra, 2, 14, 12 i 25. To są nasze wygrywające liczby. Proszę bardzo, czyli były raz, 2, 3, 4 i tutaj też dobra, w porządku, wszystko się zgadza. Dobrze, moi drodzy, także drapiemy. 13, no nie mamy trzynastki. Dziewiątka nie mamy. 18, 7, 6 nie ma. 23 nie mamy. 32, jedyneczka, 17, 11, 27, trójeczka, piątka, 33 nie mamy, 20. Teraz już mówię szybciej, drapiemy. Wiecie, o co chodzi, chciałem tylko na spokojnie Wam też pokazać zasady. 26, no nie mamy. 19, 31, 22. No dobra, także tu nie mamy nic. Teraz przechodzimy do gry numer 2, czyli do znalezienia dwóch takich samych symboli.
Szukamy. Koniczyna i diament, także nie mamy. Diament, pierścionek, nie mamy. Klucz i banknoty też nie mamy nic. Para czwarta, klucz i walizka, nie mamy. Szukamy dalej. Banknoty, diament, nie ma. Banknoty, sztabka, nie mamy. Klucz i moneta też nie mamy. Szukamy dalej. Walizka i sztabka. Dobra, moi drodzy, także tu nie mamy też nic. Ostatnia gra, ostatnia szansa. Chwila prawdy. <laughs> Chwila prawdy, moi drodzy. 60, 100, 100 po raz drugi, 30, 500, 200, 500 po raz drugi, 2 miliony, 150, 5000, 50 tysięcy. No i dobra, moi drodzy, także tu mamy co? 200. No dobra, także wychodzi na to, że jednak mamy pusty portfel. Wielka szkoda, naprawdę wielka szkoda. Premiera nam nie wyszła. Nie wiem, jak tutaj te literki kontrolne się znajduje. W każdym bądź razie nie mamy nic. Tu mamy literkę G, ale gdzie jest jakieś kolejne literki kontrolne? Nie wiem, naprawdę. Nie mam pojęcia. Dajcie znać, a no, są różne. GK. Dobra, tutaj znalazłem. Dobra, moi drodzy, no szkoda, szkoda. Raczej tej zdrapeczki tak za często nie będę kupował, raczej bardzo rzadko, bo 30 zł kosztuje. No jak widzicie na załączonym obrazku jesteśmy 6 dych w plecy, także proszę o zostawienie łapeczki w górę na pocieszenie. Premiera zaliczona. Dajcie znać, jak u Was poszła. Trzymam za Was kciuki, mam nadzieję, że o wiele lepiej <laughs> niż u mnie. Także jeszcze raz, ja się będę teraz z Wami żegnał. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia na kolejnych moich zdrapkowych odcinkach. Hej, cześć i do zobaczenia!